Witam! Zmiany całkiem wielkie na świecie. Francja, Wielka Brytania, Kanada, Australia i Portugalia uznały Palestynę jako państwo. To historyczny całkiem moment. Prezydent Macron powiedział w ONZ, Palestyna ma prawo do istnienia, a bez tego nie będzie pokoju. Starmer, Carney i Albanese też stają po stronie sprawiedliwości, wzywając do zawieszenia broni w Gazie, gdzie cierpią tysiące ludzi. Izrael nazywa to nagrodą dla terroryzmu i grozi nowymi osiedlami, ale świat mówi dość! To krok ku rozwiązaniu dwupaństwowemu. Bezpieczny Izrael obok Palestyny wolnej. Hamas odejść musi, ale Palestyńczycy na szansę drugą zasługują. Czy to jest początek końca konfliktu? Napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału oraz do udostępnienia moich filmików wszędzie. Jest nas coraz więcej. Marcin Marciniak o tym, co ważne.